Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z podróży. Niestety mała zmiana planów, ponieważ e, mieliśmy jechać dzisiaj na Słowację, ale niestety pogoda nie dopisała, cały czas leje, co chyba nawet widać, e, znaczy właśnie nie widać nic e, z tyłu, bo jest e, tak szaro i znowu mi się uszy zatkały, nic kompletnie nie słyszę, bo zmierzamy w stronę Krakowa, czyli trochę się cofamy, wracamy z powrotem, ale stwierdziliśmy, że właśnie skoro już tu jesteśmy, no to zwiedzimy sobie Kraków. Pierwsze co robimy, to jedziemy się zameldować do hotelu i mamy już kupione bilety do Wieliczki, więc no taki plan na dzisiaj. E, trochę przeczekamy ten deszcz i mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, dzięki czemu będziemy mogli trochę po mieście, pochodzić po mieście. Dobra, więc ym, my lecimy, a Was zachęcam do zasubskrybowania kanału oczywiście, zostawcie kciuki w górę, żeby być przede wszystkim też na bieżąco z filmami i lecimy z tą wycieczką. I właśnie dojechaliśmy na miejsce, yy, zameldowaliśmy się już w hotelu, przynieśliśmy nasze rzeczy, więc teraz Wam pokażę, jak on wygląda. I tutaj mamy wejście, zaraz tutaj na boku jest taka ławeczka, można sobie bagaże postawić. Yy, ogólnie jest dość przestronnie, tu mamy miejsce na kurtki, yy, lustro, o, tu mnie widać, yy, szafa, yy, w ogóle, no, szafa jak szafa, jeśli chodzi o środek, safe mamy oczywiście, tutaj jakieś koce są, mm, tu dalej takie biurko, telewizor, tu też jest lodówka, oczywiście napoje, jak to zazwyczaj. I tu dalej jest takie miejsce wypoczynkowe. <laughs> Tak, już oglądasz telewizję, tak przeszkodziłam ci. No i z tego y, miejsca przechodzimy już do sypialni.
Jak zawsze.
Dawaj, rób test materaca czy miękki.
A jak wpa- spadnę na dół?
<laughs> Trudno. Dawaj, zobacz czy miękki. No, no siadaj.
No, dosyć fajne.
Jest dobrze?
Może być.
Dobra, no to y, stąd w ogóle tutaj jeszcze mamy panel do sterowania klimatyzacji. Tu jest już łazienka. A łazienka... Y, aha, teraz ja zgasiłam światło, tu wcześniej nie zgasiłeś. E, taka standardowa. Tu mamy prysznic, kibelek, umywalka i znowu ja. Więc no, tak się prezentuje. My się trochę ogarniemy i będziemy wtedy ruszać dalej, bo na osiemnastą trzydzieści pięć mamy kupione bilety do Wieliczki. I my znowu ponownie w aucie jesteśmy, ponieważ jedziemy do tej Wieliczki. Stwierdziliśmy też, że pojedziemy tam chwilę wcześniej i po prostu już tam na miejscu coś zjemy. Będziemy mieć akurat godzinkę czasu, więc mam nadzieję, że uda nam się coś zjeść, bo w sumie jesteśmy o śniadaniu i bardzo chętnie bym już coś zjadła, bo... A nie, jeszcze hot dog był po drodze.
Hot dog był hot dog.
No, ale no to tak i tak, no nie bardzo. Dobra, więc mam nadzieję, że uda się coś ciekawego znaleźć. My wróciliśmy właśnie do domu, w tej kopalni byliśmy pra- około trzech godzin. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt cztery i ja mam po prostu dość dzisiaj, plecy mnie bolą, już marzę o tym, żeby się tak olegnąć. O, jak miło. Łóżko jest naprawdę, naprawdę wygodne. No ale dobra, pogadam <laughs> z wami tak normalnie siedząc. Yy, jak widzieliście właśnie, yy, dzisiaj yy, nam plany w ogóle się pozmieniały. Tak stwierdziłam, że teraz może chwilkę z wami pogadam.
E, bo w planie było, że najpierw zatrzymujemy się w tym Zakopanem e, i z Zakopanego dzisiaj rano ruszamy e, prosto na Słowację. Tam e, zwiedzamy parę rzeczy tylko jednego dnia, zatrzymujemy się na Słowacji w noclegu, e, jedziemy dalej i na Austrię i w ogóle. E, pierwsze co, obudziliśmy się rano w ogóle i padało. Lało po prostu niemiłosiernie, e, a mieliśmy zaplanowany spacer w koronach drzew, więc no raczej to nie byłoby zbyt fajne. E, sprawdziliśmy pogodę na Słowacji, w Austrii też miało cały czas lać, przychodziły alerty pogodowe o powodziach, e, więc no stwierdziliśmy, że coś musimy tutaj zmienić i wymyśliliśmy jednak ten Kraków. Mm, ale wychodząc z hotelu na parkingu zastaliśmy gumę. E, mieliśmy przebite koło, bo na robotach drogowych złapaliśmy gwoździa, więc traciliśmy kolejne jakieś dwie godziny w wulkanizacji. No i tak się to przeciągnęło. Później korki, że dopiero w sumie dojechaliśmy na szesnastą, siedemnastą, szesnastą chyba do Krakowa, czyli znowu cały dzień w dupie. No, ale no nic. Byliśmy w tej Wieliczce na jedzonku. E, jutro rano wstajemy i idziemy na miasto, zwiedzamy dalej Kraków. Ja już tu byłam w ogóle kiedyś, bardzo, bardzo lubię to miasto. E, no ale w sumie tak <laughs> wyszło przypadkiem, tym razem z przymusu trochę. No taka alternatywa, może bardziej to nazwijmy. Więc e, dzisiaj już będę kończyć tego vloga. Jeśli jesteście ciekawi dalszych naszych przygód, zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Oczywiście też subskrybujcie kanał właśnie, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Zostawcie kciuki w górę, żeby też ten film mógł dotrzeć do większej ilości osób. Ja Wam na dzisiaj bardzo dziękuję i do następnego. Pa!